Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować nitonakrętki oraz nitownicę do tych nitonakrętek. Jest to rozwiązanie dosyć stare, także wiem, nie odkrywam Ameryki. Natomiast po filmie, w którym były użyte przeze mnie te nitonakrętki, dość sporo mam pytań i sądzę, że ten film chyba będzie potrzebny i pomocny. Jeżeli chodzi o samo rozwiązanie, przeze mnie jest stosowane naprawdę od niedawna. W zasadzie tych nitonakrętek użyłem pierwszy raz, po raz pierwszy w filmie, gdzie wykonywałem drzwi dla Przemka z Kępy Marzeń. Przy okazji, Przemku, serdecznie Cię pozdrawiam. Natomiast tam te nitonakrętki były użyte podczas montażu ramek przyszybowych przy drzwiach. Myślę, że bardzo mi pomogły w montażu tych ramek. Montaż stał się bardzo profesjonalny i łatwy, pomimo że troszkę jednak zabiegów było. Jeżeli jesteś ciekawy, jak przebiegły prace związane z tymi drzwiami oraz z montażem tych nitonakrętek, jak i samych szyb w drzwiach, to zapraszam, odsyłam do filmu, link znajdziesz w opisie pod filmem. Natomiast my już przechodzimy do samego urządzenia. Jest to nitownica ręczna. Zdecydowałem się na nito-, nitownicę ręczną z uwagi na ekonomię. Ja bardzo rzadko stosuję to rozwiązanie, choć teraz, mając nitownicę i znając dokładnie możliwości tego systemu, chyba będę jednak częściej wracał do tych tulejek gwintowanych. Jeżeli chodzi o średnicę y, śrub, jakie możemy wkręcać w te nitonakrętki, nie znam tak naprawdę do końca górnej granicy, natomiast ja wyposażyłem się w M dwanaście, M dziesięć, M osiem oraz M sześć. Są jeszcze M pięć, M cztery i M trzy. Natomiast górną granicą nitonakrętek, jakie obsługuje ta nitownica, to jest właśnie M dwanaście i w przypadku producent deklaruje, że nawet w przypadku stali nierdzewnej ta nitownica z nitonakrętkami M dwanaście ma sobie poradzić. Nie wiem, zobaczymy, czy poradzi sobie ze stalowymi. W przypadku tulejek, w przypadku tych nitonakrętek M sześć zakupiłem te tulejki z, yy, z kołnierzem stożkowym, czyli będziemy mieli możliwość zawiercić profil, zafazować profil, aby ta nitonakrętka schowała się z płaszczyzną profila i nie wystawała, tym samym nie przeszkadzała podczas montażu na przykład kolejnych elementów. Natomiast sądzę, że tradycyjne rozwiązanie z kołnierzem pełnym jest chyba jednak mocniejsze. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż tak jak mówię, nie mam zbyt wielkiego doświadczenia. Moje doświadczenie z tym rozwiązaniem jest dosyć złe. Z uwagi na to, że bardzo często zdarzało mi się demontować jakieś elementy w samochodach i bardzo często tam dostrzegłem po raz pierwszy te nitonakrętki właśnie, ten sposób montażu gwintu w miejscach, gdzie praktycznie ciężko by było bez spawania jakiejś tulejki ten gwint tam wykonać. Z uwagi choćby nawet na grubość ścianki, która by nie pozwalała, aby nagwintować tam na przykład gwint, a taka nitonakrętka radzi sobie i ten problem likwiduje. Natomiast problem, jaki ja dotychczas widziałem i widzę nadal, to fakt, że w momencie, kiedy z czasem zardzewieje nam śruba w tej nitonakrętce, mamy naprawdę potężny problem, kiedy przy odkręcaniu zerwie nam się połączenie na poziomie profila i nitonakrętki, czyli śruba nam się obraca w koło, nie wykręcając się, lecz powodując to, że sama nitonakrętka kręci się w otworze. I sytuacja nieraz jest patowa z uwagi na to, że nie mamy dostępu, aby podejść szlifierką czy jakimkolwiek innym narzędziem i sprawić, żeby jednak to połączenie w jakiś sposób rozłączyć. Natomiast to chyba jest jedyna wada tego systemu, choć naprawdę potężna. Myślę, że w przemyśle samochodowym, motoryzacyjnym faktycznie tam te problemy występują z uwagi na to, że te samochody, bardzo często te samochody, które ja akurat rozkręcałem, miały po piętnaście dwadzieścia lat, także nie ma co też się dziwić z uwagi na to, że te samochody są narażone na warunki atmosferyczne, woda, sól i tak dalej. Myślę, że stosowanie tego systemu, nie wiem, w przypadku na przykład mebli industrialnych, czyli elementów, które są wewnątrz pomieszczenia, naprawdę się sprawdzą. Myślę, że zapobiegawczo można w momencie przykręcania tych śrub po prostu je przesmarować, aby jednak zapobiec powstawaniu korozji w tym połączeniu śruba i tulejka. Nitownicę, którą Wam dzisiaj zaprezentuję, jest to narzędzie firmy Yato o numerze katalogowym Y T trzydzieści sześć sto dwadzieścia osiem. Producent deklaruje, że nitownica ta nie powinna mieć problemu z nitonakrętkami takimi jak M trzy, M cztery, M pięć, M sześć, M osiem, M dziesięć oraz M dwanaście. Z tym, że M dwanaście na moje oko to już jest naprawdę niezły potwór i myślę, że no zobaczymy, czy nitownica faktycznie sobie z tym poradzi. Ja dotychczas korzystałem tylko z nitonakrętek M osiem, także wyzwania wielkiego dla tego narzędzia nie było.
Tak wygląda w realu nasza nitownica do nitonakrętek. Kluczyk do wymiany końcówek, które nam pozwalają na mocowanie nitonakrętek. Natomiast same końcówki mamy popakowane tutaj w pojemniki i tak jak wcześniej mówiłem, jak deklaruje producent, od M trzy do M dwanaście. Podczas dzisiejszego filmu będziemy pracować na nitonakrętkach od M sześć do M dwanaście. Pominąłem nitonakrętki M trzy, M cztery i M pięć z uwagi na to, że chyba nie będę na takich pracował nigdy, ewentualnie stosunkowo rzadko, aczkolwiek jeżeli ta nitownica poradzi sobie z M dwanaście, no to z M trzy, M cztery i M pięć także. Nitonakrętka, jak wspominałem wcześniej, jest to po prostu tuleja. Budowa nitonakrętki pozwala na stworzenie drugiego kołnierza. W momencie, kiedy pracujemy z nitownicą i zaciskamy tą tuleję, powstaje drugi kołnierz od wewnątrz profila, który zaciska się nam na materiale i tworzy yy, połączenie nieruchome, a tym samym tworzy nam tuleję z gwintem w kształtowniku. Dzisiejszy film to nie jest tylko goła recenzja tego produktu czy nitonakrętki. Przede wszystkim w dzisiejszym filmie chciałbym dokonać próby wytrzymałości połączenia nitonakrętka i kształtownik. Będę chciał wykonać próbę, która pokaże, ile trzeba włożyć siły, jak mocne jest to połączenie i gdzie jest granica, po której przekroczeniu dochodzi do rozerwania tego połączenia. W tym celu użyję kształtowników o dwóch różnych grubościach ścianki, dwa milimetry oraz trzy milimetry, ponieważ dla mnie to jest też istotne, istotne, istotna informacja. Chcę wiedzieć, czy, czy są różnice podczas zastosowania różnych grubości ścianek kształtownika. Jeżeli chodzi o zawiercenie otworów pod nitonakrętki, w przypadku M dwanaście będę wiercił otwór szesnaście milimetrów i odpowiednio M dziesięć to jest trzynaście milimetrów, M osiem to jest jedenaście milimetrów oraz M sześć wiercimy wiertłem dziewięć milimetrów.
Profile już są przewiercone na potrzeby testu i za chwilę przystąpimy do nitowania nitonakrętek. Otwory wykonałem po dwa na każdy z rozmiarów, które tutaj aktualnie mam tych nitonakrętek. Jeżeli chodzi o otwór jedenaście milimetrów, widzieliście, że miałem problem go przewiercić. Poszedłem to wiertło naostrzyć i wróciłem, dokończyłem ten otwór, przewierciłem go, natomiast coś szło nie tak. Coś szło wyraźnie nie tak, nawet już na etapie ostrzenia tego wiertła nie potrafiłem tego wiertła naostrzyć. Nie potrafiłem podejść odpowiednio z tym wiertłem do kamienia i ustawić go. Nie wiedziałem, co jest powodem kompletnie, nie zorientowałem się. Za chwilę Wam to wiertło pokażę i zobaczycie, o co chodzi. Tutaj mam wiertło, które nie mogłem naostrzyć, nie potrafiłem znaleźć kąta, nie potrafiłem znaleźć y, położenia tego wiertła odpowiedniego do ostrzenia i nie wiedziałem dlaczego, natomiast zwróćcie uwagę, co z tym wiertłem jest nie tak. Dla przykładu tu mamy kolejne wiertło jedenaście i zwróćcie uwagę, że to wiertło jest wiertłem lewym. Ono jest spiralę ma ułożoną w stronę lewą, lewoskrętnie, także w żaden sposób nie udałoby się nam przewiercić, chociaż mimo wszystko jeden otwór udało się przewiercić w kształtowniku mm, bodajże dwa milimetry albo trzy, już nie pamiętam. W każdym razie, no jak widzicie, ostrzenie naprawdę mocno nieudolne. Nie potrafiłem w żaden sposób podejść do tego wiertła i go naostrzyć. Pewnie gdybym się zorientował, że jest to wiertło lewe, zamieniłbym stronami i pewnie udałoby się to wiertło wyciągnąć, natomiast ono jest stosowane do celów innych. Korzystając z okazji, że nitownica aktualnie ma końcówkę ustawioną na nitonakrętki M sześć, to zaczniemy od dokładnie takich nitonakrętek. Nakręcamy Nakręcamy tą nitonakrętkę na nitownicę i zaczynamy od nitowania yy, nitonakrętek. Oczywiście zaczynamy od otworów zafazowanych, ponieważ nitonakrętkę mamy z kołnierzem stożkowym. I to wszystko. W tej chwili już mamy nitonakrętkę zanitowaną. Tak to się prezentuje w środku. A jak ta nitonakrętka się zachowuje podczas samego nitowania, już Wam pokażę. To jest akurat nitonakrętka z kołnierzem walcowym, ale nie ma to większego znaczenia. W tej chwili już mamy zaciśniętą nitonakrętkę. Jak widzicie, pojawił się drugi kołnierz. Gdyby ta nitonakrętka wprowadzona była w gniazdo, w otwór naszego kształtownika, pomiędzy tymi dwoma kołnierzami znalazłaby się ścianka kształtownika. Ok, mamy już nitonakrętki zanitowane i profile są przeznaczone, przygotowane do dalszej części testu, ale o tym za chwilę. Natomiast tak, jeżeli chodzi o M sześć, M osiem, M dziesięć, nie było najmniejszego problemu. Jako ciekawostkę powiem Wam tak, jeżeli chodzi o M osiem, to nitonakrętki M osiem łatwiej i lżej się nitują niż M sześć. Nie wiem, dlaczego tak jest, nie jest to logiczne, natomiast faktycznie widać, yy, zauważalne jest to, że mniej siły wkładamy w M sześć, yy, przepraszam, w M osiem. Jeżeli chodzi o M dwanaście, to, to są chyba cztery pierwsze i ostatnie moje nitonakrętki M dwanaście nitowane tym urządzeniem. I to nie dlatego, że jest to niewykonalne, natomiast bardzo dużo siły musimy włożyć. Nie wyobrażam sobie nitowania serii takich nitów, takich nitonakrętek ręcznie. Jest to według mnie niewykonalne, ponieważ po pierwsze fizycznie długo nie wytrzymamy, po drugie mam pewne odczucia, że przy M dwanaście ta nitownica już pracuje na granicy wytrzymałości. Aby oszczędzić sobie tego narzędzia, stosował je będę zazwyczaj do M sześć, M osiem i chyba sporadycznie M dziesięć. To są rozmiary, które najczęściej stosuję. M dwanaście tylko i wyłącznie na potrzeby tego testu. Przezbrojenie tej nitownicy na inny rozmiar nitonakrętek trwa dosłownie sekundy, dosłownie chwilę, bez użycia praktycznie narzędzi, choć w zestawie mamy klucz i w przypadku, gdzie gdyby nam się coś tutaj zakleszczyło, przy użyciu klucza bez problemu odkręcamy i dokonujemy zmiany końcówki. Jeżeli chodzi o nitonakrętki z kołnierzem stożkowym, są to nitonakrętki pierwszy raz użyte właśnie na potrzeby filmu i testu przeze mnie i nigdy nie stosowałem tego rozwiązania. Zawsze miałem pewne obawy, ponieważ tego kołnierza jest niewiele. Musimy fazować ściankę, która też już jest nie za gruba, ponieważ dwa milimetry w tym akurat przypadku. Czasami jest ścianka półtora, ale myślę, że naprawdę fajne rozwiązanie z uwagi na to, że mamy gwint, nic nam nie wystaje poza powierzchnię, poza lico tego profila. Przystępujemy do testu. Zaczynamy od nitonakrętki M dwanaście. Wkręciłem śrubę z nakrętką i będę tą nakrętkę dokręcał tak, tak długo, aż coś się wydarzy. Nie wiem, co się wydarzy, natomiast będziemy próbować zerwać to połączenie. Czy to yy, nastąpi w sposób zerwania połączenia samej nitonakrętki z profilem, czy na poziomie gwintu na nakrętce, nie wiem. Zobaczymy. Śrubę do testu wkręcam głęboko, aby gwint złapał na całej długości tulejki gwintowanej i dokręcamy nakrętkę. Pierwsze testy za nami, nic spektakularnego tutaj się nie wydarzyło, natomiast po spoglądnięciu w środek, w profil widzimy, że ta nitonakrętka po dokręcaniu tymi kluczami jeszcze mocniej się spłaszczyła i to połączenie zrobiło się jeszcze bardziej trwalsze, także mam wrażenie, że w momencie dokręcania te siły coraz większe działają na tą nitonakrętkę, powodując, że to połączenie jest coraz mocniejsze, a więc no chyba nie doszłoby tu do ukręcenia samej nitonakrętki, tylko zerwania gwintu ewentualnie. Myślę, że przedłużanie tych kluczy i udowadnianie na siłę czegoś tu już nie ma sensu. Odpuszczamy ten test i przechodzimy do testu drugiego. Pominiemy nakrętkę, zdystansujemy śrubę od nitonakrętki takim kluczem nasadowym i spróbujemy to połączenie w ten sposób zerwać. Może uda się tą nitonakrętkę nam wyciągnąć, może zerwie się gwint. Zobaczymy. Średnica tej nasadki jest na tyle duża, że kołnierz nitonakrętki nam się tutaj nie oprze. Oczywiście do testu wykorzystujemy drugą nitonakrętkę, ta już jest pewnie w jakiś sposób osłabiona. No i w końcu coś się zaczyna dziać, bo już myślałem, że te testy będą nudne. No doszło do, w zasadzie do tego, co przewidywałem, że nitonakrętka zostanie z profila wyciągnięta, ale siła naprawdę była spora i nie udało mi się, żeby doszło do przekręcenia tej nitonakrętki w samym gnieździe. Zobaczcie, jak ząbkowany jest kształtownik. On jest tak mocno wcięty w tą nitonakrętkę, że udało nam się ten profil wyciągnąć. Naprawdę, jak widzicie, no sporo, sporo on jest wyciągnięty. Ta ścianka dwa milimetry tego profila została wyciągnięta i to wygląda w ten sposób. A sam gwint oraz kołnierze na nitonakrętce nie są ruszone. Podczas drugiej próby udało nam się wyprasować nitonakrętkę, ale tym samym bardzo fajny zyskaliśmy y, efekt wyciągnięcia tego profila w kształcie lejka i myślę, że efekt ten jest całkiem śmiało do wykorzystania w jakimś projekcie, ponieważ bez ingerencji spawarki, młotka czy innych narzędzi jesteśmy naprawdę bardzo fajnie wykonać taki, taki efekt. Jeżeli chodzi o nitonakrętkę pierwszą, jeszcze do niej wracamy i tym razem wkręcam do niej śrubę bezpośrednio, już bez nakrętki i kręcimy do oporu, aż coś faktycznie się stanie.
Ten test nie przeszedł do końca po mojej myśli z uwagi na to, że zanim rozpocząłem ten test, wydawało mi się, że przy tak mocnym dokręcaniu, przy użyciu jeszcze przedłużki, w końcu spowodujemy, że ta nitonakrętka zacznie nam się kręcić w materiale. Nic bardziej mylnego. Jak widzicie, jakie tutaj są wcięcia i ząbki. Ciężko może to na kamerze tego nie widzicie, natomiast tu są naprawdę takie wyżłobienia wielkie, że nie sposób, aby chyba ta nitonakrętka nam się przekręciła. Być może to już jest troszkę inna technologia niż ja znam te nitonakrętki sprzed lat. Jestem pod wielkim wrażeniem. Testu na nitonakrętkach o mniejszym rozmiarze nie będziemy powtarzać, ponieważ jest to jakby przewidywalne. Natomiast wrócimy jeszcze do kształtownika ze ścianką trzy milimetry i wrócimy do nitonakrętek M dwanaście. Wykorzystamy w dalszym ciągu klucz nasadowy i spróbujemy, zobaczymy, co się stanie, kiedy spróbujemy tą nitonakrętkę wyciągnąć z takiego kształtownika. Obstawiam, że zerwiemy gwint, zerwiemy śrubę, ale co tak naprawdę się wydarzy, za chwilę się okaże. Po tym teście jestem naprawdę zdumiony, że on właśnie w taki sposób przeszedł. Dokładnie tak zachował się kształtownik ze ścianką trzy milimetry, jak i dwa milimetry. Nitonakrętka wyszła nam z materiału, bo takie było zadanie tego testu, natomiast bez szkód dla samej nitonakrętki. Nitonakrętka odkręciła się ze śruby bez oporu w palcach, natomiast wyciągnięty został materiał na kształtowniku. To jest ścianka trzy milimetry i robi to naprawdę niezłe wrażenie. Także ja już jestem przekonany do tego sposobu montażu i jak wspominałem wcześniej, miałem pewne obawy, czy to rozwiązanie jest dobre. No i chyba jednak dobre. Oczywiście profilaktycznie yy, podczas montażu na zewnątrz, jednak wskazane jest chyba stosowanie smaru, aby to połączenie uszczelnić oraz nasmarować i zabezpieczyć przed korozją. Natomiast no, jest to naprawdę mega rozwiązanie i bardzo żałuję, że tak długo zwlekałem z tym, aby stalowy warsztat wyposażyć w nitonakrętkę oraz w nitownicę do nitonakrętek. Ja już z Wami się będę żegnał. Zapraszam serdecznie do lajkowania, subskrybowania i komentowania pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!